Witam Państwa z Myśliborskiej Pływalni. Drodzy Państwo, w Myśliborzu, w końcu bardzo niewielkim miasteczku, dwie sekcje działają bardzo prężnie i odnoszą ogromne sukcesy. To jest sekcja ciężarowa i właśnie sekcja pływacka. Miejski Klub Pływacki w Myśliborzu, jak na tak niewielkie miasto, jest ewenementem na skalę ogólnopolską. Nie wszyscy mieszkańcy o tym wiedzą. Wiele osób tutaj mieszka, nawet chodzą na pływalnię i nie mają pojęcia, że ta młodzież, często dzieci odnoszą takie sukcesy. Dlatego myśmy tu przyjechali z kamerą, żeby o tym opowiedzieć, bo warto o tym wiedzieć i żebyście Państwo mieli świadomość, jaki wspaniały mamy tutaj klub pływacki. Ze mną jest prezes Grzegorz Dąbrowski i pani Donata Pokorska, która jest trenerką tej pływającej młodzieży za moimi plecami. Może zacznę od pana prezesa, od Grzegorza. Nie będziemy udawali, że jesteśmy per pan, bo się znamy bardzo długo. Grzegorz, kilka słów o tym klubie, oczywiście o tych sukcesach, tych świeżych i tych sprzed lat.
Witam Państwa. Klub istnieje od 2007 roku, więc pracujemy czwarty rok. No, sukcesy muszę powiedzieć, że chyba nas z deka nawet przerosły, ponieważ zaczynamy już walczyć o medale Mistrzostw Polski w różnych kategoriach wiekowych. Oprócz samego klubu pływackiego, przy klubie pływackim istnieje sekcja dwuboju i trójboju nowoczesnego związana z pięciobojem nowoczesnym. Z najświeższych sukcesów, które dosłownie wydarzyły się 2 dni temu, to jeszcze niepotwierdzone, trudno mówić o oficjalnych wynikach, ale z naszych obliczeń wynika, że zawodnik naszego klubu Konrad Gajdziński zdobył srebrny medal Mistrzostw Polski na 50 metrów stylem dowolnym. Oprócz tego wysokie miejsca w innych konkurencjach w stylu zmiennym, w stylu grzbietowym. Poza Konradem Ania Stepanczenko wróciła z kompletem bodajże medali mistrzostw wojewódzkich z tej imprezy. Wysoko, bardzo wysoko również w rankingu ogólnopolskim. O ile dobrze pamiętam, tam plasuje się w pierwszej dziesiątce na kilku dystansach, a chciałbym wspomnieć, że w każdym roczniku, w każdym stylu liczy się około 500, nawet więcej zawodników z całej Polski, więc znaleźć się w pierwszej dziesiątce w całej Polsce to jest naprawdę wielki sukces.
Pani trener, teraz zwrócę się do pani. Proszę powiedzieć, jak się pracuje z tak młodymi ludźmi? Bo podejrzewam, że...
Ja może najpierw chciałabym zaprezentować tą grupę dzieci, która w tej chwili tutaj skończyła swoje zadanie treningowe.
Bardzo proszę.
To zadanie treningowe polegało na tym, że ta grupka dzieci miała zadane 10 serii do przepłynięcia w czasie właśnie z tym pięknym zegarem treningowym, który nam niedawno pan prezes zakupił. Dzieci wykonywały zadanie w tempie, tempo wskazuje nam zegar, miały przerwę wypoczynkową, także płynęły 10 setek stylem dowolnym. Ta grupa dzieci przygotowuje się w osobach Oliwii Bejuk, Pawła Dąbrowskiego, Olgierda Liberskiego i Nikoli Mikołajczyk. To jest grupa dzieci, która przygotowuje się do Międzywojewódzkich Mistrzostw Polski w pływaniu młodzików 12-letnich. Chciałam powiedzieć, że te dzieci wcześniej wywalczyły awans do tej imprezy, tak? I najlepiej z tej grupy wiekowej wypadła Oliwia Bejuk, która w tej chwili jest druga w klasyfikacji na 100 metrów stylem motylkowym i będzie miała duże szanse na płynięcie w finale A na tej imprezie. No i oczywiście będzie walczyć o złoty medal. O medal. <laughs> Nie wiem jaki.
No, ale nie.
Mam nadzieję, że złoty, bo na dzień dzisiejszy Oliwia zrobiła w tej chwili najlepszy wynik w Polsce, tak? I w tej chwili no, są duże szanse na ten medal. Natomiast jak popłynie, no to zależy też w dużej mierze od dyspozycji zawodnika w danym dniu, od różnych sytuacji, jakie nas tam spotkają w tym Ostrowcu Świętokrzyskim.
Niech to nie będzie przejęzyczenie, to co pani powiedziała przed chwilą. Niech to będzie walka o złoty medal.
Oby.
Ja znam trochę Oliwkę i wiem, że ona jest niesamowicie ambitną dziewczynką. Ja wiem, bo zrobiłem taki krótki wywiad dziennikarski, że dla niej karą jest nie przyjść na basen, że ona pływa czasami, niektórzy na przykład rozmawiają z jej mamą, ona czasami aż się boi, że to po prostu <laughs> dziecko ciężko z wody wyciągnąć.
Tak, powiem szczerze, że w ogóle ta grupa dzieci jest bardzo ambitna i pracowita. I są to dzieci, które trenują tak naprawdę od pierwszej klasy szkoły podstawowej i jest to już piąty rok ich ciężkiej pracy i ta ciężka praca tak na dzień dzisiejszy właśnie daje efekty w postaci tego awansu do tych mistrzostw Polski, dlatego że tak naprawdę ten awans jest ciężko wypracowany, ciężko wywalczony i tylko praca systematyczna tych dzieci właśnie daje takie rezultaty.
Ja chciałem zapytać, jak się pracuje z tak młodymi ludźmi, bo podejrzewam, że poza kompetencjami trenerskimi no, trzeba mieć dobry kontakt z młodzieżą. Pani powiedziała, że oni są bardzo ambitni, więc podejrzewam, że się dobrze pracuje, ale czy czasami nie jest tak, że pani się boi jak gdyby w drugą stronę, że to mogą być za duże obciążenia, że skoro oni są tacy ambitni, mogą przesadzić z tymi treningami?
To znaczy, myślę, że z treningami nie przesadzamy, raczej rozciągamy trening czasowo, w ilości dużej, a w mniejszych obciążeniach, tak? Bo różnie to jest w różnych klubach, różnie to wygląda, bo mamy też zawodników, którzy na przykład nas opuszczają i porównując do tego, co pływali u nas, a to, co pływają tam, na przykład Laura Karaś odeszła do Szczecina, no i w tej chwili przegrywa z Oliwią Bejuk, tak, w zawodach. No tam jednak ten trening wygląda troszeczkę inaczej. Nie ma dzisiaj na to recepty i tak naprawdę nie wiadomo jest, czy Czy lepiej pływać dłużej, czy ciężej. Po prostu każdy z trenerów testuje i to jest jego indywidualna praca.
Tak, bo ja wiem, że jeżeli chodzi o rozwój sportowca, to bywa bardzo różnie. Często zdarza się, że młodzi zawodnicy, którzy osiągają bardzo dobre wyniki w zbyt młodym wieku, oni potem jak gdyby się wypalają, więc czasami lepiej stopniowo dochodzić do tych dobrych rezultatów.
Tak, no ja myślę, że dzisiaj pływanie tak poszło do przodu. Jest taka duża popularyzacja pływania w Polsce w tej chwili, że my nie pracując już od małego dziecka na zawodach nie mielibyśmy żadnych szans, tak? Czyli my jako klub pływacki zapraszamy wszystkie maluszki chętne do nauki pływania już od grupy zerowej, poprzez pierwszą, drugą, trzecią klasę, dlatego że im prędzej te dzieci do nas przyjdą, im prędzej my wprowadzimy tą technikę pływania taką specjalistyczną, jak to my nazywamy, tym łatwiej nam będzie osiągać lepsze wyniki w nauczaniu i tym samym to będzie korzystne dla dzieci, bo dziecko, które kończy nawet karierę, a umie świetnie pływać, no to też jest jakiś sukces dla tego dziecka.
Być może niektórzy rodzice po obejrzeniu naszego programu, zachęceni tym, co tutaj mówimy, zechcą, aby ich dzieci wstąpiły w szeregi waszego klubu. Grzegorz, powiedz, jakich należy dopełnić formalności, co zrobić, aby tutaj młody, mały chłopiec, dziewczynka mogli trenować z tymi, którzy osiągają te sukcesy?
Żeby się zapisać do klubu, to jest bardzo prosta rzecz. Może zanim przejdę do tego, jak to należy zrobić, chciałbym, tak mi się wydaje, wyprostować pewną wiadomość, ponieważ tak się wydarzyło, że w jednym miejscu, o jednym czasie spotkałem się z taką sytuacją, gdzie trzy osoby przypadkowo całkiem spotkały się i wszystkie trzy myślały jednakowo, że klub pływacki jest moim własnym jakby prywatnym klubem. Poza tym, że do klubu pływackiego mogą zapisać się tylko i wyłącznie dzieci, które już naprawdę świetnie pływają.
Dementujemy to, tak.
Dementuję to kompletnie, proszę Państwa. Po pierwsze, klub pływacki nie jest moim klubem. To jest Miejski Klub Pływacki, stąd nazwa Miejski Klub Pływacki Myślibórz. Nie mamy żadnego strategicznego sponsora, który by był właścicielem klubu. To jest na takich samych zasadach funkcjonujemy, co na przykład Osadnik Myślibórz, czyli jesteśmy typowo miejskim klubem. Druga sprawa, wcale nie muszą dzieci zapisywać się do klubu, które już świetnie pływają. Wręcz my preferowalibyśmy dzieci, które nie potrafią pływać.
Bo wy wtedy od podstaw nauczycie tak jak trzeba.
Tak, oczywiście, uczymy od podstaw, nie musimy oduczać jakby złych nawyków dzieci, które przychodzą gdzieś, no przypuszczam, że jeżeli chodzą do szkółek tutaj na basen, to raczej uczą się poprawnie pływać, ale uczą się często dzieci pływać w jeziorze same, uczą rodziców.
Same, tak, pewnie same, tak.
To są naprawdę złe nawyki, które później jest ciężko wyplenić. Więc naprawdę Preferujemy dzieci, które nie potrafią wręcz pływać, ale oczywiście są też pewne uwarunkowania. Nie mogą to być dzieci w wieku powiedzmy piątej czy szóstej klasy podstawowej. Niestety, jeżeli chodzi o sport pływacki, tak jak akrobatyka sportowa, czym młodsze dzieci, tym lepiej. Więc dziecko, które nie umie pływać, nie potrafi pływać, to jest najlepiej, jeżeli jest w klasie zerowej lub w klasie pierwszej. Klasa druga ewentualnie, ale już żebyś chociaż nie bało wody i utrzymywało się na wodzie.